10 maja 1940 roku. II wojna światowa. Holandia. Nazistowskie Niemcy dokonują inwazji na Holandię, a niemieckie siły powietrzne Luftwaffe wykorzystują spadochroniarzy do zdobywania punktów taktycznych i wspomagania postępów wojsk lądowych w całym kraju. Inwazji towarzyszy ciężkie bombardowanie Rotterdamu z powietrza, a jej kulminacją 14 maja jest zniszczenie całego historycznego centrum miasta. Ponieważ Niemcy grożą zbombardowaniem miasta Utrecht w ten sam sposób, siły holenderskie poddają się dzień później. Wkrótce potem naziści zaczynają okupować cały kraj i uchwalają nowe antyżydowskie prawa, które mają na celu wykluczenie Żydów ze społeczeństwa i ograniczenie ich środków do życia. Systematyczne deportacje holenderskich Żydów do obozów zagłady rozpoczynają się w lipcu 1942 roku. Ponieważ jednak niektórzy obywatele Holandii nie mogą znieść tego, co dzieje się z ich krajem i narodem, przyłączają się do ruchu oporu. Jednym z nich jest Jan Bonekamp. Johannes Lambertus Bonekamp urodził się 19 maja 1914 roku w Amsterdamie w Holandii. We wrześniu 1938 roku, w wieku 24 lat, poślubił Katerinę Wilhelminę Brink. Ich córka urodziła się w kwietniu 1940 roku. Przed wojną Jan Bonekamp pracował jako kierowca w Hoogovens, jednej z największych fabryk stali w Europie. Był członkiem Centralnego Związku Pracowników Transportu, radykalnego związku o długiej tradycji strajków portowych i rybackich. Bonekamp nie tolerował niesprawiedliwości i należał do Komunistycznej Partii Holandii. II wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku wraz z niemiecką inwazją na Polskę. W dniu 10 maja 1940 roku Hitler najechał Holandię, a wkrótce potem pod nadzorem SS ustanowiono cywilną administrację, a Arthur Seyss-Inquart został mianowany komisarzem Rzeszy Holandii. Wśród jego pierwszych kroków była seria ustaw wprowadzających dyskryminację ekonomiczną Żydów. W 1940 roku niemieckie władze okupacyjne zakazały Żydom pracy w służbach cywilnych i wymagały od wszystkich Żydów zarejestrowania swoich aktywów i przedsiębiorstw.
W styczniu 1941 roku władze niemieckie wymagały od wszystkich Żydów zarejestrowania się jako Żydzi. Niemcy twierdzili, że wymóg rejestracji wszystkich Żydów był dla ich własnego bezpieczeństwa. Ale prawda była taka, że umożliwiło to ich przyszłe deportacje, ponieważ naziści mogli ich łatwo namierzyć. Łącznie zarejestrowano 159 806 osób, w tym 19 561 osób urodzonych z małżeństw mieszanych. Łączna liczba obejmowała około 25 tysięcy żydowskich uchodźców z Rzeszy Niemieckiej. Rada Żydowska została utworzona w lutym 1941 roku. Rada była odpowiedzialna za przestrzeganie prawa i porządku w dzielnicach żydowskich, a jeśli nie udało się tego zapewnić, przeprowadzano rewizję w domach i surowo karano osoby posiadające broń. Od początku okupacji niemieckiej Bonekamp angażował się w ruch oporu. Rozklejał plakaty, rozprowadzał nielegalne gazety i ulotki oraz zbierał pieniądze dla ukrywających się ludzi. W dniach 22 i 23 lutego 1941 roku siły niemieckie dokonały nalotu na dzielnicę żydowską w Amsterdamie, aresztując i deportując ponad 400 żydowskich mężczyzn do obozów koncentracyjnych Buchenwald i Mauthausen. Reakcja Holendrów była wyjątkowa w okupowanej przez nazistów Europie. Zorganizowali oni strajk lutowy, dwudniowy strajk generalny, który rozpoczął się 25 lutego 1941 roku. Niemieccy urzędnicy brutalnie stłumili strajk. Po tej akcji nastąpiło zaostrzenie nazistowskiej polityki. Władze niemieckie oraz współpracujące z nimi holenderskie władze i służby cywilne odseparowały Żydów od ogółu holenderskiej populacji i uwięziły 15 tysięcy z nich w administrowanych przez Niemców obozach pracy przymusowej. Następnie Niemcy zarządzili koncentrację Żydów w Amsterdamie i wysłali zagranicznych i bezpaństwowych Żydów do obozu przejściowego Westerbork w północno-wschodniej części kraju. Część pozostałych prowincjonalnych Żydów została wysłana do obozu Vught. Napis „Zakaz wstępu dla Żydów” pojawił się na drzwiach i bramach kawiarni, basenów, boisk sportowych, muzeów, ogrodów zoologicznych, bibliotek, teatrów, rynków i wielu innych miejsc publicznych. Żydzi musieli oddać swoje kosztowności, a ich firmy zostały skonfiskowane.
29 kwietnia 1942 roku w Holandii ogłoszono przepisy, które zmuszały Żydów do noszenia na ubraniach żółtej gwiazdy Dawida jako środka identyfikacji. Osoby złapane bez odznaki po 5 maja, kiedy to przepisy weszły w życie, zostały aresztowane i zatrzymane na okres 6 tygodni w celu odbycia kary w Mauthausen. W Holandii wszyscy wiedzieli, że jest to wyrok śmierci. Deportacje Żydów z Holandii rozpoczęły się w lipcu 1942 roku. Ostatni pociąg odjechał z Westerbork do Auschwitz 3 września 1944 roku. W ciągu tych 2 lat Niemcy i ich holenderscy kolaboranci deportowali około 107 tysięcy Żydów. Głównie do Auschwitz i Sobiboru, gdzie zostali zamordowani. Przeżyło tylko 5200 z nich. Ponadto od 25 do 30 tysięcy Żydów ukrywało się, wspieranych przez holenderskie podziemie, a 2/3 z nich udało się przeżyć. 29 kwietnia 1943 roku pracownicy fabryki maszyn Stork w Hengelo rozpoczęli strajk. Miasto Hengelo znajdowało się w Twente, regionie we wschodniej Holandii. Strajk szybko rozprzestrzenił się na inne części regionu Twente, a dzień później na inne części Holandii. Fala strajków była reakcją na decyzję nazistów o ponownym wzięciu holenderskich żołnierzy do niewoli. Miesiąc po niemieckiej inwazji w maju 1940 roku holenderscy żołnierze, którzy dostali się do niewoli, zostali zwolnieni, pod warunkiem, że nie będą stawiać oporu siłom okupacyjnym. Naziści odkryli jednak, że wielu żołnierzy dołączyło do ruchu oporu. Co więcej, Niemcy cierpiały na niedobór siły roboczej, a holenderscy żołnierze mieli wrócić do niewoli, by pracować w niemieckim przemyśle wojennym. Strajk miał również miejsce w Hoogovens Steel, firmie, w której pracował Jan Bonekamp. A on sam odegrał aktywną rolę w strajku, rozprowadzając nielegalne gazety i ulotki. Po strajku Bonekamp i inni zostali aresztowani i przesłuchani. Ale ponieważ naziści myśleli, że zatrzymali niewłaściwego Bonekampa, został on zwolniony. Następnie uciekł do domu i ukrył się pod podłogą, gdy później przyszli po niego Niemcy. Po tym wydarzeniu Bonekamp ukrył się i całkowicie poświęcił się ruchowi oporu. Początkowo pracował jako oficer polityczny, ale wkrótce skupił się całkowicie na zbrojnym oporze. Jesienią 1943 roku Willem Rachut, fanatyczny nazistowski kolaborant, został mianowany szefem policji w Zaandam w Holandii Północnej. Pracował dla SD, nazistowskiej tajnej służby, i w tym charakterze był odpowiedzialny za aresztowanie kilku bojowników ruchu oporu.
Ruch oporu podjął decyzję o jego wyeliminowaniu, a rozkaz w tym celu otrzymali Jan Bonekamp i Hannie Schaft. Hannie Schaft zasłynęła jako dziewczyna z rudymi włosami i została umieszczona na liście najbardziej poszukiwanych przez nazistów. Adolf Hitler osobiście nakazał jej schwytanie. Hannie dołączyła do ruchu oporu po ukończeniu uniwersytetu w 1943 roku. W ruchu oporu poznała dwie siostry, Truus i Freddie Overstegen, które stały się jej bliskimi przyjaciółkami i które przeżyły wojnę. Pomimo młodego wieku i płci żeńskiej tworzyły one słynne trio w holenderskim ruchu oporu, którego obawiali się zarówno niemieccy okupanci, jak i holenderscy nazistowscy kolaboranci. Hannie bardzo podziwiała Bonekampa, który był charyzmatyczny, nieustraszony, przystojny i podobno łączył ich romantyczny związek. Atak na Willema Rahuta został starannie przygotowany przez Bonekampa, a czas i miejsce zostały ustalone po dokładnym zbadaniu sprawy. 21 czerwca 1944 roku para czekała na Willema Rahuta w Zaandam, na północ od Amsterdamu. Kiedy został zauważony, Hannie strzeliła pierwsza i szybko odjechała na rowerze. W rezultacie Rahut spadł z roweru i leżał na ulicy. Przypadkowo formacja bombowców właśnie przelatywała, więc większość ludzi myślała, że Rahut został trafiony przez bombowce. Bonekamp zbliżył się, aby oddać ostatni strzał, ale Rahut wystrzelił w tym samym czasie ze swojego rewolweru, trafiając Bonekampa w brzuch. Bonekamp następnie opróżnił swój pistolet, strzelając do Rahuta, który zginął na miejscu. Hannie Schaft uciekła i zdołała dotrzeć do swojej kryjówki w wiosce Limmen, około 35 km na północny zachód od Amsterdamu. Bonekamp krwawiąc opuścił miejsce ataku i zadzwonił do drzwi domu, w którym mieszkały dwie starsze panie. Kobieta wezwała policjanta, a następnie ukryła rewolwer Bonekampa. Następnie został zabrany na izbę przyjęć przy komisariacie policji, gdzie policjant współpracujący z SD zaalarmował ich. Bonekamp został aresztowany i przeniesiony do szpitala Wilhelmina w Amsterdamie. Hannie Schaft i Truus Overstegen obserwowały, jak pilnie strzeżony Bonekamp był wnoszony na noszach. Niemcy podali Bonekampowi zastrzyk, aby poczuł się swobodniej. Następnie nieumyślnie podał nazwisko i adres Hannie holenderskim nazistowskim pielęgniarkom, które udawały działaczki ruchu oporu. Wkrótce potem, 21 czerwca 1944 roku, 30-letni Jan Bonekamp zmarł w wyniku odniesionych obrażeń.
Tydzień później naziści napadli na dom rodziców Hani i wysłali ich do holenderskiego obozu koncentracyjnego. Hani, przytłoczona żalem, prawie się zgłosiła, ale członkowie ruchu oporu kazali jej zostać z Oversteegenami, dopóki się nie uspokoi. Pod koniec wojny Hani została przyłapana podczas kontroli policyjnej z dwiema przyjaznymi dla ruchu oporu gazetami i pistoletem. Została aresztowana i przewieziona do więzienia w Amsterdamie, gdzie była torturowana i przesłuchiwana. Hani została stracona 17 kwietnia 1945 roku, zaledwie 18 dni przed wyzwoleniem Holandii spod okupacji nazistowskiej. Truus i Freddy Oversteegen przeżyły wojnę, a w 2014 roku zostały odznaczone przez premiera Holandii Krzyżem Mobilizacji Wojennej za zasługi podczas II wojny światowej. Tydzień po wyzwoleniu, 12 maja 1945 roku, w Zaandam odsłonięto pomnik Bonekampa, w miejscu, w którym został śmiertelnie ranny. W 1980 roku do pomnika Bonekampa dodano kamień pamiątkowy poświęcony Hani Schaft, odsłonięty przez byłych bojowników ruchu oporu. Istnieją również ulice nazwane imieniem Jana Bonekampa w miastach IJmuiden i Zaandam. Od 2004 roku Komitet Upamiętniający Jana Bonekampa co roku 4 maja ma prelegenta przy jego grobie, a wśród stałych uczestników była także Freddy Oversteegen. Działania Bonekampa podczas wojny symbolizowały odwagę i poświęcenie, jakimi wykazali się członkowie holenderskiego ruchu oporu, przeciwstawiając się nazistowskiemu reżimowi. Niezachwiane oddanie Jana Bonekampa na rzecz wolności i sprawiedliwości nadal inspiruje pokolenia, a jego pamięć jest latarnią nadziei w obliczu ucisku. Po Janie Bonekampie było wylanych wiele łez. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.